Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj produkty, które zużyłam i możesz sobie myśleć, hmm, po co mam oglądać jej śmieci? Ale słuchaj, przez to wiesz co polecam, co z kolei się nie sprawdziło. Oczywiście doświadczenia są indywidualne, ale czasami przez to można znaleźć naprawdę i perełki, i przestrzec się przed no niefajnymi produktami. Także zostawiaj kciuka w górę, zostawiaj subskrypcję, skocz po jakieś przekąski, a ja no cóż, zaczynam! Zaczniemy od kategorii włosowej, bo tego mam naprawdę, ale to naprawdę sporo. I zaczniemy może od suchych szamponów. Jeśli chodzi o suche szampony, to zazwyczaj używam tych z Batiste. Jeden to jest brunette, drugi to jest dark hair. I um, one są tak troszeczkę inaczej napigmentowane. Wiele osób o tym nie wiedziało, nawet moja fryzjerka, co ja miałam takie what? Że jak można nie wiedzieć, ale tak. One nie zostawiają tych takich mega jasnych, białych e, właśnie śladów, e, więc jest to naprawdę dobre, jak macie ciemne włosy. Osobiście zazwyczaj używam tego, aczkolwiek jeśli potrzebuję bardziej je ożywić, nawalić tego dużo lub po prostu mam świeżo pofarbowane włosy na rudy, no to wtedy sprawdza mi się lepiej ten jaśniejszy. Także, tak jak mówię, brunet i dark hair. Oprócz tego mam taki suchy szampon z Action. To był ten taki zwyczajny biały, który miał też dawać objętość. No i powiem Wam, nie polecam. Jakby na początku sprawował się dobrze, ale mniej więcej jak już się doszło do połowy, to sprawował się dużo, ale to dużo gorzej. Plus no nie jest warty, nie jest aż tyle tańszy, co nie wiem, Batiste na przykład. A propos Batiste, słuchajcie, to jest suchy szampon, który zakupiłam wieki, ale to wieki temu i on mi nie bardzo się sprawdził. Jakby raz na jakiś czas jako tako działał, ale nie do końca, dlatego zużycie go zajęło mi wieki. Dlaczego? Jest to nawilżający suchy szampon, a ja mam przetłuszczającą się główkę, więc działał on dużo słabiej. Jakby efekt był super, jeśli macie suche włosy, to może, jeśli nie przetłuszczają Wam się aż tak mocno włosy, ale chcecie objętości czy czegoś, to może okej, ale ja osobiście nie polecam. Także tutaj, mimo że moja sprawdzona marka, to to akurat bubel.
Natomiast a propos objętości, jest jeszcze coś takiego z Batiste, Heavenly Volume. I to tej objętości naprawdę nadaje sporo. To tak mega, ale to mega ożywia włosy i możecie je dosłownie o tak sobie na tym postawić, a to tylko suchy szampon. Więc jeśli potrzebujesz właśnie objętości, to to jest super sprawa, tylko no uprzedzam, jeśli o niego chodzi, to on już jest biały, także to bardziej, bym powiedziała, pasuje dla blondynek. Więc ja albo sobie używałam raz na jakiś czas, albo mieszałam, no bo inaczej było biało. A tak a propos w ogóle, nie wiem, czy znacie taki tip, najlepiej, najlepiej zostawić suchy szampon na noc. Ja tego nie zrobiłam i teraz no cóż, efekt nie najlepszy, <laughs> ale najlepiej spać z suchym szamponem. Później wstajecie dużo, dużo lepsze włosy. Z włosowych rzeczy mam jeszcze swój ulubiony, ukochany lakier do włosów. Ja słuchajcie, i odkąd go odkryłam, już nie chcę testować żadnych innych i po prostu cały czas używam go. To jest ze Schwarzkopfa Taft Power Invisible pięć. To jest jedyny suchy, e, chciałam powiedzieć suchy <laughs> szampon, jedyny lakier, który faktycznie trzyma moje włosy, który faktycznie ich nie skleja jakoś nie wiadomo jak, a nawet jeśli nawalicie faktycznie mocno w jednym miejscu, to możecie to rozczesać i to jest jakby do odratowania, a nie jak niektóre, nie będę wymieniać. Z włosowych rzeczy mamy też coś takiego, to jest ze Schwarzkopfa Gliss Total Repair Express Repair Conditioner. E, I powiem Wam tak, um, to jest fajne, jeśli chcecie, żeby Wasze włosy były wizualnie ładne. To mam wrażenie, że nie pomaga. To jest tylko takie, by pobłyszczały, ładniej powyglądały przez jakąś chwilę. Więc e, jeśli coś takiego potrzebujecie, bo macie ważny event, to serdecznie polecam. E, tylko chciałabym zwrócić uwagę, bo tego jest dużo, wiele różnych wydań. To jest ten taki ala złoty, ale to nie do końca jest złoty e, kolor w przezroczystej butelce, bo są też złote, które z kolei nie mają przezroczystej butelki i tylko ten polecam, bo testowałam różne, przeróżne kolory, więc wiem, z czym to się je i ten mi się sprawdził osobiście najlepiej. Z włosowych rzeczy mamy też coś takiego, to jest Function of Beauty. To jest dla włosów takich lekko podkręcających się i to jest coś, co zakupiłam, gdy byłam w Szkocji. Nie zmienia to jednak faktu, że możecie to zakupić również na ich stronie. Są to mega drogie szampony, nie będę ukrywać. Osobiście mi się sprawdził lepiej ten taki, który sami robicie quiz i, i wybieracie, co potrzebujecie, więc um, no chyba myślę, że się chyba odważę i znowu zakupię ponownie, z tego względu, że słuchajcie, jest to ogromna ilość pieniędzy, ale żadne szampony nie sprawdzają mi się aż tak dobrze. To uratowało moje włosy, nawet gdy były niebieskie, więc jakby Myślę, że to wiele mówi, bo do niebieskiego rozjaśnić na blondzik, blondzik, blondów i później jeszcze farbowania co chwila. Polecam Wam Functional Beauty, serio. Szkoda, że nie sponsorowane, ale no, żyćko. A propos szamponów, które się nie sprawdziły. Tutaj mam resztki już resztek, więc stwierdziłam, że dorzucę do tego, bo nie chcę zbierać później kolejnej megatury, tak jak teraz mam. To jest szampon z Yumi, grejpfrutowa normalizacja, szampon do włosów przetłuszczających się, kompleks ekstraktów ziołowych, aloes, grejpfrut. Jakby niby spoko koncept, da się przyzwyczaić do tego, bo on ma taką trochę nietypową konsystencję, ale on strasznie wysusza. Jeśli chcecie tu użyć, na przykład mieć taki szampon, który używacie raz w miesiącu, by podsuszyć sobie i mieć troszeczkę spokoju z przetłuszczaniem się włosów, to pod tym względem spoko, ale do codziennego użytku totalnie, ale to totalnie nie polecam. Z tej samej serii jest odżywka z Yumi, roślinna normalizacja, odżywka do włosów przetłuszczających się, kompleks ekstraktów ziołowych, olej słonecznikowy, olej tamanu, grejpfrut. I tutaj powiem Wam, że dużo zależy od Waszej kondycji włosów. Jeśli Wasze włosy są w miarę zdrowe, w miarę fajne, to naprawdę super. To serdecznie polecam, bo to jest takie leciutkie. Jeśli włosy Wam się przetłuszczają, nie chcecie ich obciążyć, to pod tym względem jest super. Ale jak sobie już podsuszycie trochę włosy, podniszczycie trochę włosy, to daje niewiele. Więc ja osobiście byłam w miarę zadowolona z tego przez większość czasu, póki nie podniszczyłam sobie znowu włosów, ale jednocześnie, no mówię Wam, jak jest. Teraz przechodzimy do dziwnej sekcji, czyli dezodoranty. I powiem Wam, że dla mnie osobiście szokiem był ten dezodorant. To jest dezodorant w kulce z Bee Beauty, czterdzieści osiem godzin, Invisible. To jest pierwszy tego typu dezodorant, który u mnie się sprawdzał. I ja się czułam świeża i było mi z nim fajnie, ale nie wiem, co się z nim stało. W ogóle go nie mogę znaleźć w żadnej Biedronce, bo ogólnie Bee Beauty to, to, to biedronkowe jest. Są tylko te takie psikane, a ja chcę ten w kulce, ten, który mi się sprawdził. Gdzie one zniknęły? Już trzy miesiące szukam. Gdzie one są? <laughs> Dajcie mi znać. No i z dezodorantowych rzeczy polecajka i coś niefajnego, więc zaczynamy od polecajki. To jest Garnier Mineral Action Control Thermic siedemdziesiąt dwie godziny. To jest mój ulubiony dezodorant. Ja go zazwyczaj w mniejszej formule kupuję, bo są też mniejsze opakowania, ale no jest po prostu boski. Ten serdecznie polecam, jest to ten taki już wiecie, psikany dezodorant. A a propos rzeczy, które mi się nie sprawdziły, no to ten z Adidasa Power Boost siedemdziesiąt dwie godziny. Go zachwalała moja mama. Ona akurat ma mniej z tym <laughs> problemów niż ja, więc jej się sprawdził, mi niestety nie. Pachnie spoko, ale poza tym, że pachnie spoko, to mi osobiście niewiele robi. <laughs> Random rzecz, która się pojawiła, to pasta Blanks. Moja ukochana, ulubiona pasta do tego, żeby moje zęby były jako tako odrobinę białawe, bo słuchajcie, no naprawdę mega, ale to mega żółte mam naturalnie zęby i nie chcę ich za bardzo niszczyć. Po innych pastach one się robią po prostu coraz bardziej żółciejsze, po tej się sprawdzają. Ta pasta ma wiele różnych edycji, jest taka w tubce, jest też tak wyciskana, natomiast to, co jest najważniejsze, Intensive Stain Removal sto procent Natural Bamboo. Ma być to. Mam taką oto piankę również z Nacomi Face Cleansing Foam Marshmallow. Pięknie to pachniało, naprawdę pięknie. Miło się tym myło twarz, natomiast to jest taka pianka, o, wstaję sobie z rana, chcę sobie umyć twarz i, i tyle. To Wam nic innego więcej nie umyję, nie domyję, więc jest to dla mnie troszeczkę niestety zbędny produkt, także kupować ponownie nie będę, ale używało mi się mega, ale to mega fajnie i przyjemnie. Zresztą skóra potem też była super, bo to zamyka pory i wygładza i faktycznie z porami było potem troszkę lepiej. A propos zmywania makijażu, skończyłam właśnie już ten olejek, którego kiedyś Wam, mam wrażenie, że chyba recenzję zrobiłam. To jest hydrofilowy olejek do demakijażu od Yumi. Tych olejków jest dużo, więc nie będę je czytać. Oni mają chyba tylko jeden olejek, jeśli się nie mylę. Czy pachnie w miarę spoko? Tak. Czy jest najlepszym olejkiem? Nie. Już, słuchajcie, znalazłam inny olejek, który dużo bardziej wolę, więc jest to tak... Jakbym miała ocenić pięć na dziesięć. Nie ma tragedii, nie jest złe, jest dobre, ale nie jest świetne. Mam też coś takiego jak punktowe plasterki na wypryski. To jest coś, co poleciła mi pani w Hebe, jak właśnie o coś takiego zapytałam. I powiem Wam, że nie, nie polecam. Są słabe, wiele nie robią, wiele nie dają. Zdecydowanie lepiej używać innych rzeczy, a a propos innych rzeczy, które używałam, to są takie plastry z Compeed, one super są na pryszcze, możecie je sobie nawet ponacinać. Natomiast znalazłam tańszy zamiennik w Rossmannie, coś takiego znajdziecie z Isany i go również serdecznie polecam i jest znacznie, znacznie tańszy.
Także spoko, ale wolę tańszą alternatywę. Eveline Cosmetics, regeneracja dziesięć procent kwasy A H A, B H A Solution. Um, nie za bardzo widziałam poprawę swojej skóry po tym. Nie widziałam też za bardzo pogorszenia swojej skóry po tym, więc ciężko mi powiedzieć, czy to serio, serum regenerujące cokolwiek robi, więc tutaj sama nie wiem, co powiedzieć. Eliza Jones Retinol. Jest to krem z Action z retinolem, super tani, bo chyba dychę kosztował. Um, nie wiem. Był w miarę spoko, ale chyba moja skóra nie za bardzo przepada za retinolem i z tym kremem miałam takie, raz było ok, drugi raz coś tak, no nie do końca, ale pod makijaż też jest spoko, więc um, zależy jak macie, jaki macie stosunek, relację, że tak to ujmę, z retinolem. Neutrogena Hydro Boost Water Gel. Nie, nie, nie i nie. Ja kiedyś z AliExpress kupowałam coś bardzo podobnego, co dużo mniej miało zapachu i było z dziesięć razy lepsze. To zapach był na tyle intensywny, że ani mi nie było przyjemnie tego używać, ani moja skóra jakoś mega super tego nie polubiła. Nie zrozumcie mnie źle, bo produkt sam w sobie był całkiem spoko, jakby skóra wyglądała potem ładnie i w ogóle, ale jednocześnie jakby jeśli zapachu jest za dużo, jeśli przez to, no w składzie tego też jest za dużo, to jednak skutki uboczne są. Pure Snail Bergamot, mój ukochany, ulubiony krem, który zresztą niedawno zakupiłam, więc pokażę Wam, bo opakowanie wygląda totalnie inaczej, jak go chcecie kupić w sklepie. Także tak to <laughs> wygląda y, dla porównania, żeby nie było. No i powiem Wam, że to jest coś, co pięknie pachnie. Ma coś z formuły trochę pod à la Nivea, ale totalnie nie jest tym. Przede wszystkim zawiera śluz ze ślimaka, co moja skóra po prostu ubóstwia, kocha, uwielbia. E, ma piękny zapach, tak jak mówię, konsystencję coś à la Nivea, ale moja skóra ma wrażenie za każdym razem, jak używam Nivei, że jest za ciężka, że jest za mocna. Nawet, słuchajcie, tej lekkiej Nivei. Mowa tutaj o takiej Nivei, czyli Nivea pięć jeden lekki krem do twarzy odżywczy. To też jest dla mnie za ciężki. A ten krem, mimo że był dla mnie za ciężki, to gdzieś tam, coś tam jakoś to się stało tak, że pierwsze użycie było trochę za ciężkie, ale skóra mimo to dalej oddychała. Drugie użycie było odrobinę za ciężkie, ale jakoś tak lżej. I później po prostu mega się do tego przyzwyczaiła i wyglądała po prostu cudownie. I ja go serdecznie, serdecznie polecam. Jest troszeczkę drogi, warto czekać na promocję, ale jak zgarniecie na promocjach, to trzydzieści parę złotych.
mniej więcej kosztuje, poza nimi sześćdziesiąt parę. Moja polecajka, którą chyba będziecie patrzeć po prostu do, do końca mych dni za każdym razem, jak się maluję, czyli ten eyeliner z Wibo. To jest eyeliner waterproof Wibo, dosłownie w ten sposób wygląda, kosztuje mniej niż dwadzieścia złotych, a jest po prostu przecudowny, przekochany, piękny pędzelek taki precyzyjny, super się sprawdza, żaden inny eyeliner nie polubiłam tak jak ten, a ten ponownie non-stop kupuję już od ponad dziesięciu lat. I jak tylko spróbuję coś innego, to jest takie mm, nie umywa się, nawet nie chcę się cackać, wyrzucam, wracam do tego. Po prostu do tego stopnia jest dobry. Maskara Essence Lash Princess w zielonej wersji. Warto to mieć na uwadze, bo wersji jest kilka. Jeśli o nią chodzi, naprawdę pięknie wydłuża rzęsy, pod tym względem sprawdza się super, ale tylko je wydłuża. Nie robi nic na e, objętość, czy podkręcenie, czy cokolwiek, więc ja zazwyczaj tą maskarę łączę z innymi maskarami, które robią e, ten efekt wow. E, I jest naprawdę spoko, warto ją chociaż raz w swoim życiu e, wypróbować, ale no opinia tutaj już należy do Was. Co Wy z tym zrobicie, co Wy będziecie myśleć. Maybelline Super Stay Matte Ink w kolorze siedemdziesiątym. To jest coś, co w ogóle w chwili obecnej mam na ustach i ja zazwyczaj używam miksu siedemdziesiątki z sześćdziesiątką piątką lub y, po prostu każdej z tych oddzielnie. Dzisiaj mam tylko siedemdziesiątkę. Naprawdę super formuła, bardzo fajnie się sprawdza. Natomiast słyszałam, że jest tego nowa wersja. Coś bardzo podobnego, też Super Stay, tylko ma być bardziej błyszczące, więc dajcie znać, czy ktoś z Was to testował i czy polecacie. I tak to na tyle w dzisiejszym odcinku, także mam nadzieję, że Ci się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostaw kciuka w górę, zostaw subskrypcję, żeby tutaj się pojawić ponownie, bo nie ukrywajmy, algorytm nie jest najlepszy, więc pamiętajcie, że jak coś, odcinki co środę o osiemnastej, a ja serdecznie zapraszam do moje inne platformy. Mam kanał gamingowy, streamuję gry, oprócz tego mam Instagrama i wiele innych atrakcji. Wszystko znajdziesz poniżej. Do zobaczenia. Pa, pa!